Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twój umysł uparcie tworzy scenariusze strachu, nawet gdy wszystko wokół jest ciche? Dlaczego zwykłe spojrzenie pełne dezaprobaty, zignorowane powiadomienie czy subtelna krytyka potrafią cię całkowicie pochłonąć? Czy zastanawiałeś się, czy ten cały niepokój naprawdę należy do ciebie, czy może jest czymś, co cię opanowało? Nietzsche szepnął kiedyś: zmartwienie to marnowanie wyobraźni. Ale Jung poszedł dalej, mówiąc, że niespokojny umysł jest objawem emocjonalnego zniewolenia. A co jeśli powiem ci, że podczas gdy ty toniesz w powtarzających się myślach, istnieje w tobie część, która pozostaje nietknięta, spokojna, nieosiągalna, czekająca, aż ją odnajdziesz? Wiesz, istnieje zmęczenie, które nie pochodzi z przepracowania, ale z prowadzenia wojny z samym sobą, z pragnienia kontrolowania wszystkiego, z chęci zadowolenia wszystkich. Jung widział to u wielu ludzi, żywych na zewnątrz, a wewnątrz pochłoniętych niewidzialnymi zmartwieniami. Budzimy się niespokojni, jakby każdy oddech był długiem do spłacenia. Być może teraz właśnie to czujesz. Ten ucisk w żołądku, tę pilną potrzebę naprawienia wszystkiego, wytłumaczenia się, bycia zaakceptowanym. Ale w głębi duszy nie żyjesz, a jedynie reagujesz. Jung przypomina nam coś niepokojącego. Istnieje w tobie ciche centrum, do którego nie dociera hałas krytyki, a zmartwienia nie znajdują tam swojego miejsca. To centrum to twoje jaźń, nie ego, które pragnie podziwu, ale to, kim jesteś, gdy nie próbujesz być nikim. Aby uzyskać dostęp do tego centrum, trzeba być gotowym zawieść cudze oczekiwania, nie odpowiadać na prowokacje, nie usprawiedliwiać każdego swojego kroku. To mała śmierć, ale jednocześnie narodziny wolności. Wyobraź sobie, że idziesz przez burzę, niosąc w sobie przestrzeń, w której deszcz nie moczy, a wiatr nie kołysze. Masz moc, by usłyszeć krytykę i zdecydować, czy jest warta twojej energii. Widzisz zbliżające się zmartwienia i mówisz: widzę was, ale nie rządzicie mną. Ten film nie jest po to, by dać ci gotowe motywacyjne frazesy, ale by przypomnieć ci, kim jesteś, gdy milknie strach. Przestanie się martwić nie oznacza ignorowania życia, ale przeżywania go naprawdę, bez pozwalania, by każdy drobiazg wciągał cię w rozpacz. Dlatego zanim przejdziemy dalej, zrób pauzę, zamknij oczy, weź oddech. Zadaj sobie pytanie: dlaczego tak bardzo przywykłem do martwienia się? Co próbuję kontrolować? Pozwól, aby te pytania odbijały się echem w twojej ciszy, jak szept o północy. A teraz odkryjmy, dlaczego tak bardzo się martwimy i jak ten cichy niepokój utrzymuje cię w niewidzialnym więzieniu. Zanim zaczniemy, zwróć uwagę. Jeśli masz wrażenie, że ciągle tylko reagujesz na życie zamiast nim kierować, może po prostu brakuje ci wewnętrznego kompasu. Istnieje prosty sposób, który pomaga uporządkować myśli i decyzje, opierając się na tym, co naprawdę ważne. Za kilka minut opowiem ci, jak możesz uzyskać dostęp do tej wyjątkowej wiedzy. A teraz wróćmy do treści.
Budzisz się, a pierwsza myśl to już zmartwienie. Nieodpowiedziany e-mail, czyjeś milczenie, błąd, który boisz się, że popełniłeś. Umysł natychmiast zaczyna tworzyć usprawiedliwienia, przygotowuje wyjaśnienia, buduje scenariusze odrzucenia. I tak zaczyna się dzień. Nazywasz to życiem. Ale czy naprawdę jest to życie? Carl Jung przez dekady obserwował niespokojne dusze. Ludzi, którzy tracili energię, próbując kontrolować to, czego nie da się kontrolować, chcąc przewidzieć reakcje innych, unikając dyskomfortu bycia źle zrozumianym. Zmartwienie przebiera się za odpowiedzialność, za dojrzałość, za troskę, ale w głębi jest to strach. Strach przed utratą kontroli, strach przed tym, że nie będzie się kochanym, strach przed tym, że nie będzie się wystarczającym. Rozumiesz to? Każde zmartwienie jest jak niewidzialna obroża na twojej szyi. Ciągnie cię tam, gdzie chcą inni. Sprawia, że spędzasz bezsenne noce, powtarzając w głowie rozmowy, które nigdy się nie wydarzą. Martwisz się, bo głęboko w środku wierzysz, że jeśli wystarczająco długo o czymś pomyślisz, to unikniesz bólu. Jakby cierpienie mogło zostać zapobiegnięte dzięki wyobraźni. Ale wyobraźnia zdominowana przez strach to nie jest kreatywność, to tortura. Jung widział to każdego dnia. Mężczyzn, którzy bali się krytyki ze strony kolegów. Kobiety, które starały się wyglądać na silne, podczas gdy w środku się rozpadały. Młodych, którzy bali się zawieść rodziców i starych, którzy bali się umrzeć, czując, że ich życie było bez znaczenia. Wszyscy złączeni tym samym więzieniem, strachem przed tym, że nie mogą kontrolować tego, jak postrzega ich świat. Ale powiem ci coś, co może zaboleć. Nie masz kontroli, a im bardziej próbujesz kontrolować wszystko, tym bardziej stajesz się więźniem własnych zmartwień. Żyjesz w defensywie, próbując chronić się przed krytyką, odrzuceniem, porażką, ale życie w próbie unikania bólu to nie jest życie, to tylko przetrwanie. A w tym wysiłku, by uniknąć bólu, stajesz się niezdolny do życia takim życiem, jakie mógłbyś prowadzić. Jung mówił, że zmartwienie jest objawem umysłu, który nie ufa, który nie ufa własnej sile, który nie ufa życiu, który nie ufa, że będzie w stanie znieść ból, jeśli ten nadejdzie. Więc wyprzedzasz ból, cierpisz z wyprzedzeniem, torturujesz się, by nie zostać zaskoczonym, ale co ironiczne, i tak jesteś zaskakiwany, bo życie zawsze znajdzie sposób, by przebić się przez mury twojego umysłu. Zmartwienie jest próbą negocjacji z niepewnością, ale niepewność nie zawiera umów. Kiedy się martwisz, prowadzisz wojnę z tym, czego nie możesz kontrolować, a ta wojna nigdy się nie kończy. Martwisz się, by uniknąć porażki, by uniknąć porzucenia, by uniknąć wstydu, ale zmartwienie nie chroni cię przed żadnym z tych rzeczy.
Ono jedynie sprawia, że cierpisz dwa razy. Przed i po. Jung odkrył, że najbardziej wolni ludzie to nie ci, którzy czują mniej. To ci, którzy nauczyli się przestać reagować na każdy strach, jaki projektuje umysł. To ci, którzy zrozumieli, że zmartwienie nie rozwiązuje przyszłości, a jedynie niszczy teraźniejszość. Chcesz wiedzieć, dlaczego tak bardzo się martwisz? Bo istnieje część ciebie, która wierzy, że jeśli przestaniesz się martwić, wydarzy się coś złego. Ta część to twoje zranione ego. Ego, które pragnie kontroli, by uniknąć bólu. Ego, które pragnie akceptacji, by uniknąć porzucenia. Ego, które pragnie sukcesu, by uniknąć wstydu. Dopóki żyjesz utożsamiony z tym ego, każdy szczegół życia będzie powodem do zmartwienia. Uszczypliwy komentarz będzie atakiem. Błąd będzie wyrokiem skazującym na porażkę. Milczenie będzie znakiem porzucenia. Ale istnieje coś poza tym ego, coś, co obserwuje strach, nie dając się mu pochłonąć. Coś, co oddycha, nawet gdy umysł krzyczy. Coś, co pozostaje silne, nawet gdy wszystko wydaje się walić. To coś to to, co Jung nazywał jaźnią, simesmo. Ale aby mieć do niej dostęp, musisz porzucić potrzebę kontrolowania wszystkiego. Musisz porzucić nałóg zamartwiania się jako sposób na poczucie kontroli. Musisz nauczyć się oddychać pośród chaosu, nie musząc go opanowywać, bo zmartwienie jest więzieniem, a ciche zaufanie jest wolnością. Być może nadszedł czas, aby zadać sobie pytanie, czy chcesz nadal próbować kontrolować to, co niekontrolowalne? Czy jesteś gotowy, aby odpuścić, zaczerpnąć oddechu i zacząć naprawdę żyć? Zauważyłeś kiedyś, jak cyklon niszczy wszystko wokół, ale w jego centrum istnieje punkt absolutnej ciszy? Carl Jung doświadczył tego, gdy jego ciało niemal uległo śmierci w 1944. Podczas gdy lekarze biegali wokół niego, a życie zdawało się wymykać mu z rąk, on poczuł coś. Spokój tak głęboki, że żadna zewnętrzna burza nie była w stanie go dosięgnąć. W tym momencie Jung odkrył coś niepokojącego. W każdym z nas istnieje niezachwiane centrum, przestrzeń, do której chaos nie dociera, gdzie głosy krytyki stają się odległym echem, gdzie strach traci oddech, ale większość ludzi żyje na powierzchni, tam, gdzie każda mała fala zmienia się w emocjonalne tsunami, gdzie opóźnienie w WhatsAppie interpretowane jest jako odrzucenie, gdzie krytyka zamienia się w wyrok śmierci, gdzie każdy nieprzewidziany problem urasta do rangi katastrofy. Ty żyjesz na powierzchni. Wiem o tym. Ja również kiedyś tam żyłem, ale istnieje coś poza tą powierzchnią. Coś, co obserwuje chaos, nie dając się mu wciągnąć, coś, co oddycha w samym środku burzy. Jung nazywał to czymś jaźnią.
To nie jest twoje ego, które czuje się urażone, które się boi, które za wszelką cenę pragnie być kochane. To jest rdzeń tego, kim naprawdę jesteś. Wyobraź to sobie, masz zły dzień. Wszystko zdaje się iść nie tak. Ktoś cię krytykuje, coś wymyka się spod kontroli. Czujesz ścisk w klatce piersiowej, przewraca ci się w żołądku. Ale zamiast reagować, bierzesz oddech. Obserwujesz. Zakotwiczasz się w tym wewnętrznym punkcie. Chaos nadal trwa, ale ty już się w nim nie topisz. Jesteś tam obecny, podczas gdy burza szaleje wokół ciebie. To jest oko cyklonu i możesz do niego dotrzeć. To nie chodzi o ignorowanie problemów, to nie chodzi o bycie zimnym, to chodzi o bycie zakotwiczonym, gdy się z nimi mierzysz. To zrozumienie, że nie jesteś swoją lękliwością, nie jesteś swoim strachem, nie jesteś swoim zamartwianiem się. Jesteś świadomością, która obserwuje te wewnętrzne burze. Kiedy dotrzesz do tego centrum, wszystko się zmienia. Te same sytuacje, które wcześniej cię powalały, stają się jedynie falami. Przestajesz być domem zbudowanym na piasku. Stajesz się domem opartym na skale. Nic nie jest w stanie cię porwać bez twojej zgody. Ale aby dotrzeć do tego centrum, potrzebujesz odwagi. Odwagi, by nie reagować natychmiast. Odwagi, by nie utożsamiać się z każdą pojawiającą się myślą. Odwagi, by pozostać w dyskomforcie zamiast uciekać w tryb autopilota. Ponieważ dyskomfort jest ceną wolności. Dyskomfort jest bramą do centrum. Ludzie będą nazywać cię zimnym. Powiedzą, że się zmieniłeś, że nie reagujesz jak dawniej. Oni tego nie zrozumieją, bo większość jest uwięziona we własnych wewnętrznych tornadach. Ale ty będziesz wolny. Odkryjesz, że spokój jest magnetyczny. Ludzie poczują, że coś się w tobie zmieniło. Nie będą potrafili tego wyjaśnić, ale to poczują, bo w głębi duszy każdy szuka tego centrum, ale niewielu je znajduje. Jung odnalazł je na łożu śmierci. Ale ty nie musisz czekać tak długo. Możesz zacząć teraz. Oddychaj, obserwuj. Pozwól burzy przejść, nie dając się porwać. To jest oko cyklonu. To jest twoje niezachwiane centrum. I być może właśnie dzisiaj jesteś gotów je odnaleźć. Powiedz mi szczerze, czy zdarzyło ci się poczuć, że największa przeszkoda nie znajduje się gdzieś na zewnątrz, lecz w twojej własnej głowie? Czasem problem nie tkwi w tym, co się dzieje, lecz w tym, jak to interpretujesz, reagujesz i sabotujesz się sam. Jest technika, która pozwala uporządkować wzorce myślowe i daje strukturę do podejmowania świadomych decyzji, opartych na logice, klarowności i wartościach wewnętrznych. Łączy elementy filozofii stosowanej z nowoczesną neuronauką i praktycznymi ćwiczeniami autodydaktycznymi. Wiele osób, które tkwiły w cyklach lęku, prokrastynacji lub impulsywności, w końcu odzyskało kontrolę nad swoim umysłem po zastosowaniu tego procesu. Na naszej stronie znajdziesz pełne wideo z wszystkimi szczegółami. Aby je zobaczyć, zeskanuj kod QR na ekranie lub kliknij link w opisie albo w przypiętym pierwszym komentarzu poniżej.
Zauważyłeś kiedyś, jak reagowanie jest niemal automatyczne? Ktoś cię krytykuje, ty się bronisz, ktoś cię prowokuje, ty wybuchasz, ktoś cię ignoruje, ty się kurczysz. Reakcja pojawia się, zanim zdążysz to zauważyć, jakby inna część ciebie przejmowała kontrolę. Carl Jung nazywał to emocjonalnym autopilotem. Umysł tworzy schematy obronne, które powtarzają się, zanim zdążysz dokonać wyboru. Martwisz się, reagujesz, obwiniasz się, powtarzasz. I tak cykl trwa dalej. Ale Jung odkrył coś niewygodnego. Nie musisz reagować. Możesz się zatrzymać, możesz odetchnąć, możesz obserwować. Większość ludzi wierzy, że reagowanie jest oznaką siły. Szybka odpowiedź, obrona, kontratak, ale to tylko reaktywność. A reaktywność to nie siła, to niewola. Ten, kto cię prowokuje, kontroluje cię. Ten, kto cię krytykuje, steruje twoim nastrojem. Ten, kto cię ignoruje, decyduje o tym, jak się czujesz. Dopóki reagujesz, jesteś w rękach innych. Jung widział to u swoich pacjentów, mężczyzn, którzy reagowali na każdą krytykę, aby udowodnić swoją siłę. Kobiety, które milczały z obawy przed odrzuceniem. Ludzi, którzy zamieniali drobne sytuacje w wewnętrzne burze. Wszystko dlatego, że nie znali siły niereagowania. Kiedy przestajesz reagować, coś się zmienia. Przerywasz grę psychologiczną. Ten, kto cię prowokuje, czeka na twój atak. Ten, kto cię krytykuje, czeka na twoją obronę. Ten, kto cię ignoruje, czeka na twoje załamanie. Kiedy nie reagujesz, oddajesz ciężar z powrotem. Nie dokarmiasz tej gry. Wychodzisz z narzuconego scenariusza, a w ciszy odzyskujesz moc. To nie jest słabość, to mistrzostwo emocjonalne. To nie jest obojętność, to wolność. Wiesz, kiedy ktoś cię krytykuje, a ty czujesz ten ucisk w klatce piersiowej? Tę pilną potrzebę odpowiedzi? Ten ucisk jest twoim więzieniem. Impuls do reakcji jest twoimi kajdanami. Kiedy oddychasz i obserwujesz, otwierasz przestrzeń. W tej przestrzeni możesz wybrać. Wybrać, czy naprawdę warto odpowiadać. Wybrać, czy to naprawdę dotyczy ciebie. Wybrać, czy chcesz na to tracić swoją energię. Ta przestrzeń to coś, co Jung nazywał momentem świadomego wyboru. Jest mikroskopijna, trwa sekundy, ale to właśnie tam mieszka twoja wolność. Może pomyślisz, ale jeśli nie odpowiem, pomyślą, że jestem słaby. Ale ten, kto żyje, by udowadniać swoją siłę, żyje zmęczony. Żyje jak niewolnik. Prawdziwa siła nie potrzebuje dowodów. Pozostaje w ciszy. Kiedy przestajesz reagować, odkrywasz coś ciekawego. Prowokacje tracą swoją moc, prowokujący tracą orientację. Krytyka przestaje cię ranić. Zauważasz, że wiele twoich reakcji było tylko strachem. Strachem przed odrzuceniem, strachem przed byciem uznanym za słabego, strachem przed brakiem akceptacji. Ale kiedy przestajesz reagować, te lęki się rozpuszczają. Zauważasz, że większość sytuacji nie była warta twojej energii, że cisza może być potężniejsza niż 1000 tłumaczeń, że twój spokój jest więcej wart niż wygrywanie niepotrzebnych dyskusji.
Sokrates chodził ulicami, kwestionując pewność innych. Jung kwestionował pewność wewnętrzną. Obaj wiedzieli, że ten, kto pyta, nie reaguje ślepo. Ten, kto pyta, obserwuje. Ten, kto obserwuje, rozumie. A ten, kto rozumie, wybiera. Może właśnie dziś nadszedł moment, abyś zaczął przerywać ten cykl. Oddychaj, obserwuj. Zapytaj siebie, czy naprawdę muszę teraz reagować? Ta sekunda pauzy może uratować twój dzień. Może uratować twoją równowagę. Może uratować twoją energię. Może uratować twoją wolność. Sztuka niereagowania nie polega na odcinaniu się od życia. To zajęcie miejsca jako jego główny bohater. Nie jesteś marionetką humorów innych. Nie jesteś zakładnikiem własnych emocji. Jesteś tym, który obserwuje, który oddycha, który wybiera. I w tej cichej przestrzeni między bodźcem a reakcją stajesz się wolny. Wiedza nie wystarczy. Ile razy coś zrozumiałeś, ale nie potrafiłeś tego zastosować? Wiesz, że nadmierne zamartwianie się cię niszczy. Wiesz, że reagowanie na wszystko cię wyczerpuje. Ale gdy nadchodzi prawdziwy moment, zapominasz. Strach przejmuje kontrolę. Złość odzywa się jako pierwsza. Lęk cię pochłania. Carl Jung mówił, że wglądy bez działania są jak nasiona, których nigdy nie zasadzono. Musisz praktykować, przekuć teorię w ciało. Jung nazywał to współczującą samoobserwacją. To nie jest sztywna kontrola. To nie jest obwinianie się za odczuwanie, to obserwowanie bez oceniania, to stawanie się bliskim samemu sobie. Gdy ktoś powie coś, co cię irytuje, zatrzymaj się. Poczuj, jak fala narasta. Poczuj ucisk w klatce piersiowej. Zauważ myśl, która się pojawia. Muszę się bronić. Muszę odpowiedzieć. Nie mogę tego tak zostawić. Obserwuj. Nie walcz z tą myślą, nie walcz z tym uczuciem, po prostu zauważ, oddychaj. Weź 5 głębokich oddechów. Spójrz na tę osobę. Spójrz na sytuację. Zapytaj siebie, czy naprawdę muszę teraz zareagować? Co tak naprawdę chcę tutaj ochronić? Czy to zasługuje na moją energię? Być może odkryjesz, że odpowiedź brzmi nie. Być może odkryjesz, że milczenie stanie się twoją siłą. Innym razem tak, będziesz musiał coś powiedzieć, ale powiesz to z miejsca jasności, a nie z impulsu. To zmienia wszystko. Jung sugerował również strategiczne pauzy. Zanim odpowiesz na e-mail, który cię zirytował, wstań, napij się wody, oddychaj. Zanim zaczniesz dyskusję, zapytaj siebie, czy to będzie miało znaczenie za rok? To jest rytuał. Małe momenty pauzy pośród chaosu. Tworzenie przestrzeni między bodźcem a reakcją. To właśnie w tej przestrzeni rodzi się twoja wolność. Tam przestajesz być marionetką świata. Tam odzyskujesz energię, która wcześniej była marnowana na niepotrzebne zmartwienia.
Na początku będziesz popełniać błędy, będziesz reagować, będziesz się gubić, zapomnisz oddychać. I to jest w porządku. Samoobserwacja nie jest karą. To zaproszenie. Za każdym razem, gdy to zauważysz, wróć. Oddychaj, obserwuj. Stopniowo poczujesz zmianę. Ludzie to zauważą. Poczują, że coś w tobie jest inne. Będziesz emanować spokojem, nie mówiąc ani słowa. Sytuacje, które wcześniej wytrącały cię z równowagi, stracą swoją siłę i odkryjesz coś głębokiego, że spokój nie pochodzi z tego, co dzieje się na zewnątrz. On pochodzi z tego, kim stajesz się w środku. Być może teraz jesteś gotowy. Gotowy, aby praktykować, gotowy, aby oddychać, gotowy, aby odpuścić zmartwienia, które cię pochłaniają, gotowy, aby żyć bez potrzeby reagowania na wszystko, gotowy, aby stać się tym, który obserwuje i wybiera, gotowy, aby stać się wolnym, bo na końcu, jak przypomina nam Jung, to nie świat musi się zmienić, abyś mógł zaznać spokoju. To ty musisz nauczyć się zakotwiczać swój spokój pośród świata. A ten proces zaczyna się w ciszy, teraz, w tym oddechu. Czasami w ciszy późnej nocy, gdy na zewnątrz wszystko wydaje się spokojne, właśnie wtedy zauważasz hałas, który żyje w tobie. Te zmartwienia, które nie ustają, ten strach przed porażką, ta potrzeba kontrolowania tego, czego nie da się kontrolować. I w tym momencie rozumiesz, to nie świat musi się zatrzymać, abyś zaznał spokoju. To ty musisz przestać walczyć z tym, czego nie możesz zmienić. To ty musisz przestać martwić się o każdy detal. To ty musisz nauczyć się oddychać pośród chaosu. Kiedy Jung powiedział, że kiedy przestajesz się martwić, wszystko się zmienia, nie mówił o ignorowaniu życia. Mówił o tym, aby w końcu zacząć naprawdę żyć. O tym, aby przestać reagować na każdą prowokację. O tym, aby przestać oddawać swój spokój w ręce tych, którzy nawet nie potrafią zadbać o własny. O tym, aby odnaleźć ten niezachwiany środek w sobie. Nie wiem, co teraz cię martwi. Może jest to strach, że nie jesteś wystarczająco dobry. Może to strach przed utratą czegoś lub kogoś. Może to żal, którego nie potrafisz odpuścić. Rozumiem to. Też spędzałem nieprzespane noce, gdy mój umysł płonął od myśli, wracając do rozmów, obwiniając się, próbując naprawić wszystko w swojej głowie. I pamiętam, jak pewnej takiej nocy usiadłem w kuchni, pijąc zimną wodę, oddychając w ciemności. Wtedy zrozumiałem. Walczę z duchami. Nic z tego tak naprawdę się w tym momencie nie działo. To był tylko mój umysł, próbujący chronić mnie przed czymś, co już nie istniało. W tamtej chwili postanowiłem odpuścić i do tego właśnie cię teraz zapraszam. Odpuść, oddychaj, obserwuj, wybieraj. Każdego dnia praktykuj tę pauzę, praktykuj tę ciszę, praktykuj niereagowanie. Nie musisz się tak bardzo martwić. Nie musisz reagować na wszystko, nie musisz dźwigać całego świata na swoich barkach. Musisz nauczyć się żyć, a życie zaczyna się wtedy, gdy przestajesz się martwić. Dziękuję, że byłeś tutaj ze mną w tej cichej nocy.
Wiem, że mógłbyś przewijać media, rozpraszać się, uciekać, ale zdecydowałeś zostać. Zdecydowałeś zajrzeć w głąb siebie. Zdecydowałeś szukać jasności pośród chaosu. I to mówi wiele o tobie. Jesteś gotów, aby odpuścić to, co cię więzi. I jest dla mnie zaszczytem, że mogę iść obok ciebie w tej podróży. A teraz, zanim twój niespokojny umysł powie, czy naprawdę powinienem, tak powinieneś. Ach, i nie zapomnij kliknąć w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, jeśli chcesz uzyskać dostęp do pełnego materiału o modelu autotransformacji, który łączy neuronaukę z filozofią praktyczną i pomaga rozwijać dyscyplinę, jasność umysłu i prawdziwy kierunek w życiu. Zasubskrybuj ten kanał. Włącz ten cholerny dzwoneczek, żeby nie przegapić, kiedy wrzucę filmy, które wytrącą cię z twojej strefy komfortu. A jeśli znasz kogoś, kto żyje w ciągłym zamartwianiu się, wyślij mu ten film. Jeśli nie wyślesz, w porządku. Ale kto wie, może ta osoba przestanie ci zawracać głowę po obejrzeniu, prawda? A tak przy okazji, napisz w komentarzu poniżej, wybieram swoją reakcję. Chcę zobaczyć, kto naprawdę jest gotowy, aby uwolnić się z więzienia zmartwień. A jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego twój umysł sabotuje wszystko, co budujesz, łącznie z twoim spokojem, jest teraz film, który pojawia się tutaj na ekranie. Kliknij, ale tylko jeśli jesteś gotowy, aby rozmontować niektóre iluzje, których wciąż bronisz. Spotkamy się tam, w ciemności, w ciszy, do następnego szeptu.